Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie wodniki na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czytanie z kart Tarota na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Czytanie będzie krótkie, ale na początku chciałabym dodać, że na moim kanale ukażą się czytania dla wag, skorpionów, strzelców, koziorożców, wodników i ryb, a u Leny na kanale dla baranów, byków, bliźniąt, raków, lwów i panien. Tak się podzieliłyśmy w tym roku i uważam, że bardzo, yy, bardzo dobry to był pomysł, dlatego że każda z nas ma troszkę mniej pracy, a i każda z nas zrobi różne te czytania, bo nie wiem jak Lena, ja robię krótkie, yy, jak wiecie, ja nie lubię yy, długich czytań, chociaż generalnie jak robię prywatnie, to oczywiście te czytania są o wiele dłuższe i o wiele, o wiele bardziej skomplikowane, ale tutaj uważam, że wystarczy powiedzieć kilka najważniejszych rzeczy, które zobaczę w tych kartach i moim zdaniem to jest wystarczające. Resztę możecie sami sobie jakby dopowiedzieć czy dopisać. Pamiętajcie, kochani, że czytanie jest ogólne i tyle wodników, i ile wodników, tyle różnych charakterów, osobowości, podejść do różnych spraw, czy też problemów, tak? No bo każdy z nas żyje zupełnie jakby innym życiem. No dobra, to zaczynamy. Pierwsza karta, kochani, to Wasza karta przewodnia na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i mamy tutaj koło fortuny. Koło fortuny, ym, ja myślę, że ono chce Wam powiedzieć, że kończy się jakaś zła passa dla wodników. Coś, co było w tym roku dla Was trudne, coś, co było nie do przejścia, z czym się borykaliście, z czym się zmagaliście, to wszystko jakby zaczyna się obracać jak, jak na tym kole w przeciwnym kierunku, czyli o sto osiemdziesiąt stopni, czyli tak jak było źle, tak będzie dobrze. Jeśli natomiast było wspaniale, to tutaj może okazać się, że troszkę nieco skrzydełka jakby życie podetnie i trzeba będzie się poborykać z różnymi, z różnymi kłopotami, z różnymi problemami, być może nawet z takimi, z którymi nie mieliście do tej pory, nie mieliście do tej pory okazji się zetknąć. Ale to tak na marginesie. Kochani, to jest karta mówiąca o mm, łapaniu okazji, o tym, że w tym roku y, mogą trafiać się Wam takie okazje, które y, do tej pory nie trafiały się i pamiętajcie, że jeżeli złapiecie tą okazję, to to jest jedyna szansa raz na całe życie, taka się zdarza w kole fortuny i niekoniecznie musi zdarzyć się po raz kolejny. Więc tutaj trzeba być bardzo czujnym w tym roku, żeby taką okazję, kochani, życiową sobie wyłapać. Nie wiem, może to będzie zakup nieruchomości w intratnej cenie, może to będzie spotkanie odpowiedniego partnera życiowego. Może to będzie na przykład złapanie fajnej pracy, otrzymanie fajnej pracy, propozycji pracy. Mogą to być, kochani, też podpisywanie jakichś umów to może być, konkretnych, takich korzystnych bardzo. Tutaj też na pewno w karcie Koła Fortuny jest dużo opcji do samorealizacji, do jakiegoś wielkiego przełomu w życiu i do wyzwolenia od trudności życiowych po prostu. Pamiętajcie, że Koło Fortuny też może mówić o rozpoczęciu nowego etapu lub cyklu życia, o jakimś rozwoju, o samorealizacji własnych pomysłów, właśnie, właśnie jakichś celów, na których będziecie chcieli się skupić w tym roku. Pamiętajcie, że jeśli ta karta będzie reprezentowała Was, to będziecie osobami, które łatwo się nie poddadzą i będą potrafiły pokonać wszystkie przeciwności losu. To są osoby bardzo energiczne, które potrafią wyciągać wnioski z wszelkich niepowodzeń, porażek yy, i tak dalej. Więc tak myślę o karcie yy, Koła Fortuny na ten rok, kochani, dla Was. Druga karta to do czego powinniście dążyć. I tutaj mamy otóż dziesiątkę buław. Dziesiątka buław jest kartą obowiązków, kartą poczucia takiego ciężaru. Ja myślę, że tutaj w tej dziesiątce buław yy, trzeba dążyć do zdjęcia pewnych y, obowiązków z siebie, do ściągnięcia tego ciężaru ze swoich pleców y, i do wyrwania się spod jakiejś, spod jakiegoś jarzma, y, po prostu z poczucia tego, tego ciężaru. Dziesiątka buław będzie mówiła o przeciążeniu, będzie mówiła o y, poświęcaniu się y, pewnym sprawom. I po, do czego tu powinniście w tej dziesiątce, dziesiątce dążyć? Powinniście właśnie dążyć do przezwyciężenia czy przeniesienia też tego ciężaru na inne osoby. Może też za bardzo poświęcaliście się pewnym osobom w tym roku, co nie przyniosło Wam żadnych pozytywnych efektów, wręcz odwrotnie, jeszcze mogliście sobie narobić biedy jakiejś, więc nie ma co zbytnio się poświęcać niektórym ludziom, o tym trzeba pamiętać. Pamiętajcie też o tym, żeby się nie przepracowywać, żeby też nie brać za, na siebie zbyt wielu obowiązków, zbyt wielu problemów, tym bardziej cudzych. I należy pamiętać o tym, żeby systematycznie realizować i dopasowywać się do, do, do niektórych sytuacji w życiu, ale je w ten sposób dopasowywać, żeby one również współpracowały z Waszymi celami. Tak sądzę. Dodatkowo pamiętajcie, że to jest poświęcenie, tak? W, pozy- w pozytywie, więc czemu by się nie poświęcić, nie poświęcić jakiejś sprawie, która będzie intratna, która będzie korzystna, która będzie dobrze na Was wpływała, która może Wam w czymś pomóc, która pozwoli Wam odnieść jakiś sukces. Więc bardziej tu bym powiedziała, stawiajcie na siebie. Nie bierzcie na siebie zbyt dużo cudzej pracy, cudzych obowiązków, cudzych problemów, bo myślę, że wodniki, tak jak i no, generalnie większość z nas, ma y, własnych problemów dosyć, a nie ma ochoty wysłuchiwać jeszcze y, problemów czyichś ludzi i gdzieś tam się w nie y, ładować, wkręcać. Y, tak, y, tak sądzę. Y, Tutaj musicie też ustalić jakieś priorytety przy tej dziesiątce buław. Tak myślę, że powinniście wręcz ustalić jakieś priorytety w swoim życiu. To, co jest dla Was ważne i to, co jest dla, dla Was najważniejsze. Reszta może poczekać. Tak sądzę. Czego się powinniście wystrzegać? Mamy tutaj czwórkę pucharów. No jak wiadomo, czwórka pucharów, maruderstwa, malkontentstwa, yy, ciągłego yy, takiego, wiecie, yy, niedostrzegania tego, co, co się ma, niedostrzegania tego, co się posiada. Yy, powinniście wystrzegać się też patrzenia yy, przez taki pryzmat, że na przykład mój kolega, czy mój brat, moja siostra, moi znajomi mają lepiej w życiu, bo mają, yy, nie wiem, lepszą pracę, lep- jakieś większe skarby, tak? Coś im się lepiej fartnęło, przytrafiło, bo Wam też się przyfarci, też się przytrafi coś, co może się już nigdy nie, nie, nie przytrafić, ale musicie tego pilnować, musicie to, tę okazję wyłapać, wyłuskać gdzieś spośród wielu. Także tu nie marudzimy, nie narzekamy, nie, nie marudzimy, nie płaczemy, jak nam coś nie wyjdzie. Po prostu patrzmy też na okazję, tak? Bo ta karta czwórki pucharów tak nasuwa mi, że nasuwa mi się taka myśl, że ten facet tutaj, on nie widzi, że ta dziewczyna dla niego coś jeszcze tam niesie, jak i, i w tym pucharze mogą być dary od losu, dary od wszechświata jakieś, tak? I on po prostu tego nie widzi. On widzi te trzy puste puchary przed sobą, że tu już nic nie ma, że już nic lepszego, nic dobrego w moim życiu się nie wydarzy. Nie. Od takiego myślenia, od takich emocji powinniście się w tym roku uwolnić, powinniście się takich emocji wystrzegać. Powinniście patrzeć bardziej optymistycznie na życie. Przez pryzmat tego, co jeszcze możecie osiągnąć, tego, co jeszcze może dobrego Was w życiu czekać, a nie przez pryzmat tego, co się wydarzyło, a czemu nie podołałem, albo przez pryzmat tego, że ktoś ma lepiej. Wy też możecie mieć lepiej. Wystarczy tylko y, po prostu y, chcieć zmienić coś w tym życiu, nie? Coś y, y, jakby bardziej y, uspokoić to życie albo zrobić jakiś porządek w życiu. Tak sądzę. Co będzie natomiast nieuchronne w tym roku? O, i mamy kartę kapłana. Nieuchronne będzie skupienie. Kochani, przede wszystkim skupienie się na danej, na danych sprawach, które są ważne. Tutaj też być może będzie ważna medytacja. Takie naprawdę skoncentrowanie na jakichś naprawdę ważnych rzeczach w tym życiu, a nie na tym, co ewentualnie może gdzieś tam jeszcze poczekać, poleżeć albo zostać odstawione. Tutaj ważne jest skupienie się na, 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 na danej sprawie. Co jest nieuchronne, co będzie nieuchronne w tym roku? Spokój. Nieuchronne będzie też dążenie do bycia bardzo cierpliwym. Nieuchronna będzie też Wasza dobroć serca. Możecie mieć bardzo dobre serce w tym roku i okazywać tą dobroć wobec innych ludzi, szczególnie tych, którzy tego potrzebują, ale pamiętajcie o tej dziesiątce buław, żeby nie nabierać na swoje barki problemów innych ludzi, yy, tylko po prostu w jakiś sposób im pomóc, ale nie odczuwać ich, yy, wiecie, nie, nie, nie współodczuwać, nie? Bo to może Was naprawdę bardzo mocno przytłoczyć. Dodatkowo nieuchronnym w tym roku będzie wyciszenie. Wyciszenie siebie, ja myślę, że takie dążenie do spokoju, właśnie do uporządkowania pewnych spraw, do zapanowania nad jakimś ładem. Ważna też będzie tutaj pracowitość w tym roku. Może jeśli są osoby wśród Was, które szukają pracy, to ważne będzie w tym roku przedstawienie siebie z jak najlepszej strony i po, po, pozostanie wiernym pewnym zasadom swoim, takim zawodowym, które być może będą od Was w tym roku w jakiś sposób gdzieś tam wymagane.
Życiowa mądrość poparta tradycją. Tutaj też od razu na, przy karcie kapłana to mi do głowy przychodzi. Ona będzie nieuchronna w tym roku. Ona gdzieś, gdzieś z Was po prostu będzie, będzie wychodziła. I dodatkowo, co jest nieuchronne w tym roku, co u Was będzie nieuchronne, to, że będziecie bardzo w siebie wierzyć, że zaufacie sobie i że będziecie wierzyć w to, co robicie i będziecie uświadamiać sobie, jaki jest ten sens Waszego życia. Taki, takie, wiecie, taki priorytet, nie? Yy, dobra. A, wartości duchowe jeszcze mi też do głowy przychodzą. Tutaj też mogą być wartości duchowe, yy, mieć jakiś, może mogą być takim czynnikiem do yy, uzyskania jakiegoś spokoju właśnie, do uzyskania ładu w życiu, jakiegoś porządku, nie? I stabilizacji. Kolejna karta to pierwsze półrocze. I mamy tutaj ósemkę, ósemkę pucharów. Ósemka pucharów jest kartą trudnych emocji. Ale dla mnie ósemka pucharów, ja nie wiem, czy Wy to widzicie w ogóle, bo jakoś tak to światło pada dziwnie. Dla mnie ósemka pucharów jest też właśnie robieniem porządku sobie w życiu, tak materialnym, jak i emocjonalnym. Tutaj jest odejście, tutaj jest pozostawienie brudów za sobą, pozostawienie tego, co, tego, czego już nie mogę znieść, co już nie sprawdza się w moim życiu, co już nie ma y, racji bytu. Po prostu zostawiam to wszystko, odchodzę, biorę to, co moje, to, co jest mi potrzebne, to, co jest najważniejsze dla mnie y, i odchodzę. Tak jak ta y, czarownica wzięła tu miotłę, wzięła tobołek i wzięła kota i po prostu całą resztę swojego życia zostawiła. To jest takie, jak ja to zawsze mówię przy karcie ósemki pucharów, trzaśnięcie drzwiami i c'est la vie, arrivederci bez Romy. Po prostu. Także pierwsze półrocze może nieść coś takiego za sobą, jak zostawienie jakichś problemów, odejście od jakichś problemów, porzucenie. <clears throat> To są, to są też, o, tak jak widzicie, tutaj jest pewna struktura, tak? Tu jest jak pewien porządek. Ten porządek już się w Waszym życiu nie sprawdza, dlatego Wy tutaj będziecie kombinować, żeby od tego odejść, to pozostawić, pozostawić za sobą. Czyli tak jakby pewna ucieczka od problemów, ale nie do końca, bo przecież wiadomo, że problemy same się nie rozwiążą. Kolejna karta to jest drugie półrocze. I drugie półrocze mamy dwójeczkę mieczy. Dwójeczka mieczy będzie Wam mówiła o tym, że będziecie przechodzili przez jakieś dylematy życiowe. Dwójka mieczy może Wam mówić o rozbieżności celów w drugim półroczu. To jest też karta, która może mówić Wam o tym, że Będzie w drugim półroczu potrzeba jakiejś dyplomacji, ustalenia czegoś, negocjacji. Tutaj ważna będzie uczciwość, uczciwe spojrzenie na sprawę. Tutaj też warto będzie się zdecydować na coś, tak? Bo tutaj możecie mieć pewien problem z podjęciem odpowiedniej decyzji. A to może być dość kluczowe w tym drugim półroczu, dlatego pewnie ta karta się tutaj pojawiła. Możecie mieć też poczucie utknięcia w martwym punkcie i niemożności przez to dokonania jakiegokolwiek wyboru. Więc myślę, że taki stan napięcia umysłu gdzieś się tutaj pokazuje. I trudno Wam będzie podjąć decyzję. Czasami jest tak, że obie decyzje są naprawdę bardzo dobre, tylko trudno sobie wyobrazić, która decyzja będzie lepsza pod względem konsekwencji, tak? Czyli, czyli czy decyzja A przeze mnie podjęta będzie lepsza niż decyzja B, ale która z nich będzie miała bardziej korzystne konsekwencje, to trudno jest wyczuć. Dlatego pewnie tutaj pojawia się ta karta dylematów, ta karta rozbieżności celów albo rozbieżności, rozdarcia, o, bardziej bym tak powiedziała, rozdarcia wewnętrznego, bo wiadomo, czasem tak właśnie w życiu jest, że trafia się coś, z czego muszę wybrać, ale obie rzeczy mogą być dobre, obie rzeczy mogą mieć dobry wpływ na moje życie. Obie decyzje mogą mieć dobry wpływ na moje życie, tylko która z nich jest lepsza, nie? I tutaj możecie stanąć przed takimi, przed takimi dylematami. Trzeba będzie tutaj skonkretyzować swój, swoje własne myśli i znaleźć jakąś równowagę po to, żeby te myśli uspokoić i po to, żeby znaleźć właśnie odpowiednie rozwiązanie, odpowiednią drogę, od, odpowiedź na, na dane pytanie. Także taki rok, moi drodzy, Was czeka. Tutaj krótko zwięźlej na temat, ale jeszcze karta zwierzęcia mocy na ten rok. I co tutaj mamy? Skarabeusz. No tak, magia pracuje przez Ciebie, tak? Magia działa przez Ciebie. Każdy z nas ma w sobie jakąś magię. Każdy z nas ma y, nieskończony potencjał y, twórczy. Y, Skarabeusz natomiast jest takim zwierzęciem mocy, który y, dla starożytnych był y, y, jakimś takim y, odniesieniem do słońca. Tutaj y, słoneczne aspekty. Wszystko ma swój początek, wszystko ma swój koniec. I słońce zaczyna świecić na niebie bardzo jasno tutaj dla Was, więc ten skarabeusz, ten skarabeusz jest zwierzęciem słońca. To jest jakby taki król słońca, nie? Jakby, yy, i tutaj karta skarabeusza będzie mówiła Wam, żebyście pamiętali o tym, jak wewnątrz dużo słońca w sobie macie, jak macie mnóstwo tego optymizmu, yy, jak yy, bardzo potraficie radzić sobie z yy, trudnościami w życiu, jak umiecie zrozumieć zasady yy, pewne yy, panujące w życiu, w jaki sposób się to odbywa i jak to oddziałuje właśnie na Was, jak yy, na Wasze życie, w jaki sposób się to wszystko konstruuje. Yy, Przede wszystkim skarabeusze, czyli żuki skarabeusze, yy, potrafią, są bardzo mądre. On, żuk skarabeusz potrafi, tak jak żuk gnojarz, potrafi kuleczki toczyć przez mnóstwo czasu, żeby wieczorem dotrzeć do swojego mieszkanka, nie? Razem z tą kuleczką. Dla niego ta kulka to jest tak jak ten Syzyf tą kulę ciągle pod górę pchał, ale ona mu ciągle spadała. Tak ten żuczek potrafi tą kuleczkę toczyć, a on poprzez toczenie te, tej kuleczki jakby pozbywa świat, tak? Pozbawia świat yy, nieczystości, nie? Bo on z, tą kuleczkę toczy, toczy, toczy i ona zbiera te wszystkie nieczystości i on y, poprzez to też trafia z powrotem do swojego domu, on potrafi do niego trafić yy, w jakiś tam odpowiedni sposób, bo jest bardzo inteligentnym y, zwierzęciem. Jakby go tutaj mm, wewnętrzne światło prowadziło, nie? To właśnie jego wewnętrzne światło. Także tutaj też żuk, żuki są bardzo inteligentne, utalentowane, potrafią być dobrymi przewodnikami w świecie duchowym, więc tutaj tej duchowości jakby Wam absolutnie w tym roku nie, nie zabraknie, ale pamiętajcie, że w Waszych rękach, w Waszych rękach jest Wasza magia i tymi rękoma potraficie bardzo kreatywnie działać i wpływać na własne życie i macie tutaj poprzez własne dłonie umiejętność tworzenia czegoś z niczego, kompletnie, kompletnie z niczego. Kochani, z mojej strony byłoby to wszystko. Życzę Wam wspaniałego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i oczywiście zapraszam do częstego odwiedzania kanału Kota w Pierniku. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dłużej albo już na zawsze. Życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego, samych wspaniałości i udanych realizacji celów, marzeń. Trzymajcie się, pa pa.